Cześć, ja nagrywam z siostrą selfie tag, z taką, z Kecią, z, z, z bloga Kecia Fiska.
Keciawisko.
Zapraszam na bloga, mojego też. I dzisiaj robimy selfie tag. I tutaj ma na swoim blogu pytania, <clears throat> bo robiła taki selfie tag na blogu i teraz mam pytania. Tak, i telefon piękny jest.
Mm, to tak, pierwsze pytanie. Jaka jest twoja najlepsza cecha fizyczna? W sensie włosy, paznokcie, palce, coś w tym stylu.
Paznokcie, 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 paznokcie.
Ym, gdybyś mógł odwiedzić jakiekolwiek miejsce na ziemi, to gdzie byś pojechał i dlaczego właśnie tam?
Yy, pojechałabym...
Yy,
Nie wiem, nie wiem. Nie, ja nie, nie, nie wiem.
yy,
Chyba do Anglii bym pojechała.
mm. A dlaczego?
Yy, yy, lubię poznawać angielski. Yy, słownik. <laughs> Ten, yy, słowa angielskie i po prostu chciałabym pojechać do Anglii.
Jaką jedną, jaką jedną poradę dałbyś młodzieży i dlaczego? Czyli w sumie dzieciom, bo tylko dzieci.
Że co?
Jaką jedną poradę dałbyś młodzieży i dlaczego?
Uważaj na pasach.
Aha. Dlaczego?
<laughs> Żeby uważali na pasach.
Ym, jaki by, jak, jak myślisz, jakim zwie-, zwierzęciem byłeś i mógłbyś być w swoim poprzednim wcieleniu?
Jest jedenasta dziesięć i my to nagrywamy. Następne pytanie. <laughs>
Jak myślisz, jakim zwierzęciem byłeś lub mógłbyś być w swoim poprzednim wcieleniu?
Nie wiem. Kotem.
Dlaczego?
Bo lubię koty.
Rozwiń się, kurde, nie tylko y, jedno słowo, koniec, jedno słowo, koniec, jedno słowo, koniec.
No bo, no bo ja lubię koty i chciałabym być kiedyś kotem, ale to się nigdy nie stanie. Nie chciałabym.
Jakbyś mógł cofnąć czas i przenieść się w czasie, to co byś zmienił? Ła.
Swoje, y, swoje zachowanie y, co do komputera, bo tata mi zrobił blokadę i mam tylko dwie godziny na kompa codziennie, do, jak chodzę do szkoły, a w ferie to mam sześć godzin. No dobra, następne pytanie.
Co potrzebujesz, żeby poczuć się lepiej, gdzie, gdy jesteś chory?
Yy, biorę telefon i wysyłam snapy. Ale jeszcze tak nie robiłam. Ale ja będę tak robić. Będę tak robić! Dobra, ile to trwa? A, minutę.
Co denerwuje cię w miejscu, gdzie się uczysz?
Denerwuje mnie mój kolega.
Nie mogę żyć bez...
Telefonu.
Jak mógłbyś... Jak, jak mógłbyś mieć jedną supermoc w swoim życiu, to jaka by to była supermoc?
Nie umiesz czytać. Yy, nie wiem. Nie wiem.
Czyli nie chciałabyś mieć żadnej mocy?
Mhm. Logika, logika, like za logikę.
No i to koniec.
No i koniec tego selfie tagu. Trwał tylko minutę.
Bo mogłaś się bardziej wysilić co do odpowiedzi.
Spadaj. <laughs> Nie twoja sprawa.
Nie.
No i dziękuję za oglądanie. Proszę o lajki i lajki dla siostry.
Wbicie na bloga.
No właśnie.
Tu gdzieś będzie, tu, tu, tu na mojej ryjcu albo gdzieś tutaj.
Nie, ja tego nie robię. To za późno.
To koniec?
Dobra, no, <laughs> no i dziękuję za oglądanie i pa, pa. Jak to wyłączyć? Teraz wyłącz to.